Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką e, Genowefy Matczak Biedronka Mania. Biedronka Mania to opowieść o małej biedronce, która przeżywa różnorodne przygody. Jest to publikacja skierowana do przedszkolaków, uczniów nauczania początkowego. Mamy tutaj świetną historię o tym, jak dzieci potrafią być pięknie ciekawe świata, jaka jest niesamowita ich otwartość, jak wiele mają pytań i są naturalnie e, chętnie się uczą. Widzimy tutaj też zmęczenie dorosłych. Mama nie zawsze ma ochotę odpowiadać na pytania, tata jest zabiegany. No i z pomocą Biedronce Mani przychodzi wiekowy motyl, który już jest stary, zmęczony i ma czas na odpowiadanie na różnorodne pytania, ale też o dzielenie, dzielenie, na czas na dzielenie się swoimi własnymi doświadczeniami, swoimi własnymi historiami. No i ta przyjaźń trwa, jest rozwijająca i pewnego dnia motyl się nie zjawia. Za to w okolicach pojawia się dziewczynka, z którą Biedronka też nawiązuje przyjaźń i uczy się od niej nowych rzeczy. Widzimy tutaj historię pouczającą, pokazującą, że do, na dobrych przyjaciół zawsze można polegać, że dobrzy przyjaciele zawsze gdzieś tam na nas e, czekają i e, o nas myślą. E, druga rzecz bardzo pouczająca jest taka, że mimo, mam, że mamy tych przyjaciół i wiemy, że możemy na nich polegać, to musimy też umieć często zawalczyć sami o siebie, bo niektóre sytuacje życiowe wymagają wysiłku właśnie tylko i wyłącznie od nas. E, I Biedronka Mania jest tą bohaterką, która doznaje różnorodnych prób w życiu. Świetna opowieść, świetnie napisana. I jedna rzecz, do której muszę się przyczepić, to ilustracje. No ale to jest książka wydana przez bardzo malutkie wydawnictwo, bardzo małym nakładem. No i mam nadzieję, że jak ta historia trafi do większego wydawcy, to naprawdę doczeka się świetnych ilustracji, bo jest tego warta. Polecam i do zobaczenia.